Tak sobie myślę, Kinia, że ludzie w Sylwestra to dzielą się tylko na dwie grupy.
Dokładnie tak. Na tych, którzy od razu biegną na imprezę i na tych, którzy cenią sobie spokój domowego zacisza.
I my dzisiaj właśnie stawiamy na tę drugą opcję.
Zapraszamy Was dzisiaj na domowe spa.
And no one makes me feel like you do. And no one sets my body like you. Oh, no one does it better.
Zaczynamy od maski pod oko.
Ja muszę koniecznie ją nałożyć, bo po prostu moje sińce pod oczami tego wymagają.
Ja tutaj widzę w tym zestawie mamy genialne te maseczki. Tutaj widzę coś specjalnie dla Ciebie, czyli maseczkę z aloesem.
Pod oczy koniecznie. Ja jestem notorycznie niewyspana, zawsze mi brakuje po prostu kilku <laughs> godzin snu, ile bym nie spała, to jest za mało. Także zdecydowanie maseczka pod oczy to jest dla mnie po prostu must have. Ale Kinga, ty chyba koniecznie musisz nałożyć tą wiśniową na usta, bo
Koniecznie, dlatego że ja mam zawsze problem ze spierzchniętymi ustami.
tak, Kinga non-stop jest przeze mnie ganiana, że ma nawilżać <laughs> usta, więc ta maseczka na pewno jej się przyda. Słuchajcie, ja to w ogóle się śmieję, że mamy tyle opcji masek właśnie w różnych płachtach, że w zasadzie mogłybyśmy tutaj się położyć, Kinga, całe i się omaseczkować od stóp do głów.
Omaseczkować. Dokładnie tak. No dobrze, ja zaczynam sobie od tych pod oko.
Ja też. I tutaj pamiętajcie, że zawsze trzeba zdjąć te takie ochronne folijki, które nam zabezpieczają te płatki. Ale powiem Ci, Kinga, że dla mnie płatki to nie jest wystarczająco, więc ja sobie jeszcze wzmocnię ten efekt przy pomocy rollera, który właśnie jeszcze możemy zdrenować delikatnie ten nadmiar limfy. Jest on też zimny, więc dodatkowo nam właśnie redukuje te opuchnięcia.
Słuchajcie, jeżeli nie macie akurat rollera w swojej kosmetyczce, to właśnie takie płatki pod oczy warto jest wcześniej trzymać w lodówce, dzięki czemu później ten efekt chłodzenia, ściągnięcia takiego stonizowania tej skóry będzie mocniejszy. Specjalnie dla Ciebie przyniosłam zestaw maseczkowy, idealny <laughs> na to spotkanie. Zobacz, co jest w środku.
No i mogę się faktycznie cała wymaseczkować. Oszczędzę Wam tego widoku, ale na pewno coś jeszcze przetestujemy.
Tylko czekaj, bo jedna jest dla mnie. Ta z papają, witaminą C, rozświetlająca. Ja potrzebuję tego glow dzisiaj zdecydowanie.
Dobra, to ja zobaczę, co my tutaj mamy. W takim razie do mojej suchej skóry, słuchajcie, kokos będzie idealnym rozwiązaniem. Ale Kinga, może jeszcze chciałabyś sobie zrobić ewentualnie, słuchaj, słodkie skarpetki.
Albo na przykład rękawiczki.
Rękawiczki. W ogóle co jest fajne w tych rękawiczkach, możecie w nich obsługiwać smartfony.
No, to jest, myślę, że bardzo cenna informacja w tych czasach.
No wyobraź sobie na 20 minut być po prostu unieruchomiona i całkowicie pozbawiona dostępu do social media.
A jeśli Wy jednak wybieracie się na Sylwestra na imprezę, to za moment Zuza pokaże Wam, jak przygotować idealnie skórę pod makijaż.
Perfekcyjny i trwały makijaż wymaga wcześniej odpowiednio przygotowanej skóry. Zadbaj o trzy obszary, aby mówić o tym, żeby ten makijaż miał szansę wyglądać pięknie przez cały dzień, ale także przez całą noc. Zadbaj przede wszystkim o cerę, czyli wybierz maseczkę, która da Ci natychmiastowy efekt i będzie dobrana do Twoich potrzeb skóry. Wcześniej możesz włożyć ją do lodówki, aby uzyskać jeszcze efekt chłodzenia, który dodatkowo będzie odpowiedzialny za to, żeby skóra wyglądała pięknie, ale była także jędrna, gęsta i podkład się lepiej utrzymywał. Dodatkowo ważnym aspektem jest okolica oka, która także wymaga specjalnej pielęgnacji. I tutaj idealnie sprawdzą się płatki pod oczy, które nie tylko wygładzą i wypielęgnują tą przestrzeń, ale także zaaplikowane przed makijażem oczu spowodują, że wszystko, co się osypie, zniknie razem z usunięciem tych płatków. Ostatnią rzeczą jest pielęgnacja ust. I tutaj pamiętajcie, aby najlepiej zadbać o nią noc przed ważnym eventem, aby te usta miały czas pięknie zmięknąć i też się wypielęgnować. Więc tutaj idealnie sprawdzi się odżywczy balsam, który zaaplikujecie i rano te usta będą w idealnej kondycji, gotowe do malowania piękną pomadką, którą bardzo lubicie.
<laughs> No, powiem Ci, Kinga, że naprawdę wyglądamy bardzo pociągająco.
Tu jeszcze sobie zrób.
Tak, koniecznie. Tutaj szyja. A jak w ogóle mówimy o szyi i dekolcie, to koniecznie musicie pamiętać o takim tipie, żeby w ogóle sobie to, co jest w środku, nie marnować tego, tylko wylać sobie jeszcze na dłonie.
W środku.
I to wszystko można właśnie i w dłonie wmasować, i właśnie w szyję, i w dekolt.
W dekolt. W łokcie.
Tak, żeby ta esencja po prostu w całości została wykorzystana i zaaplikowana na skórę.
Kolejna jeszcze bardzo ważna rzecz, pamiętajcie również o peelingu. Ja speelingowałam się wczoraj wieczorem, więc dzisiaj idealnie po prostu moja skóra przyjmie wszystkie substancje aktywne z tych masek.
No tak, bo ten zrogowaciały naskórek tak naprawdę blokuje nam wchłanianie się składników aktywnych, więc konieczne jest po prostu zdjęcie tego naskórka. Wtedy, tak jak Kinga powiedziała, to działanie będzie jeszcze bardziej spektakularne. To ja, Kinga, już czuję, że moja skóra jest odpowiednio nawilżona, więc pozwolę sobie zdjąć tę maseczkę.
Ja jeszcze zostaję.
Płatki pod oczy jeszcze zostawiam, bo tego nigdy nie jest za krótko <laughs> u mnie osobiście.
Słuchajcie, ale Jeżeli ktoś nie przepada za maseczkami w płachcie, to mamy również różnego rodzaju maski do wielokrotnego zastosowania, takie na przykład jak ta z Ole Henriksen i ona na przykład będzie nam chłodziła skórę. Zobaczcie, jaka jest piękna konsystencja tego produktu.
W ogóle kolor jest <laughs> obłędny, to jest tak insta-friendly maseczka. Wygląda świetnie na zdjęciach, także jeżeli lubicie tego typu zabawne fotki, to na pewno Wam się sprawdzi również do tego.
Rewelacja. Idealnie się sprawdzi do skóry tłustej, z rozszerzonymi porami, dzięki temu, że ma te właściwości obkurczające pory, chłodzące, takie oczyszczające, będzie świetnie się sprawdzać.
A jak mówimy już właśnie o tym oczyszczaniu, to ja jeszcze muszę Wam pokazać maseczkę z Fenty Skin. To jest po prostu hit mediów społecznościowych również. Pewnie większość z Was widziała ten filmik z bounce'ującą <laughs> maseczką. Ona jest rewelacyjna. To jest maseczka Cookies i faktycznie przypomina, słuchajcie, takie trochę ciasteczka pokruszone w środku, w tej masie. I zobaczcie, jak to fajnie wygląda. Nakładamy to na skórę i rozmasowujemy, aż te właśnie czarne takie drobinki tego węgla aktywnego się rozłożą na naszej skórze. Ona wtedy zmienia zupełnie swój kolor i konsystencję. O, zobaczcie, teraz widać, jak ten kolor na skórze się zmienił.
U mnie przyszła pora na maseczkę do dłoni i to jest ta maseczka z mango, szczególnie w takim okresie zimowym, jak mamy takie szorstkie, suche dłonie, to to jest idealna pielęgnacja.
Ale to jest w ogóle też świetna opcja, słuchajcie, nie tylko dla pań, ale i dla panów. One są w większym rozmiarze, więc myślę, że spokojnie większość osób zmieści swoje dłonie w te maseczki. I powiem Wam szczerze, że panowie naprawdę je uwielbiają, bo po prostu szybko mogą osiągnąć efekt takiej mocnej regeneracji. Może pomóc Ci? Patrzcie, to się tak fajnie tutaj zapina, żeby ta cała esencja, która jest w środku w rękawiczkach, nigdzie nam nie wyleciała. I teraz można sobie to tam jeszcze rozmasować i tak samo można zrobić właśnie ze stopami. Tak jak już Wam wcześniej pokazywałam, możecie założyć skarpety. My mamy dzisiaj takie zimówki, więc to chyba sobie darujemy, ale nie wiem, Kinga, może jednak chcesz jeszcze założyć?
Nie.
Czy ty teraz serio siedzisz w internecie?
<laughs> Nie, muszę Wam pokazać, że to naprawdę działa, słuchajcie.
Proszę bardzo. Wszystko działa.
Ja powiem Ci, Kinga, czuję, że moja skóra jest super nawilżona. I też od razu chciałam Wam powiedzieć, skoro już mówiliśmy o rollerach przy okazji tej pielęgnacji w okolicy oka, to oczywiście ten klasyczny roller kwarcowy możecie też używać drugą stroną do twarzy, ale też rewelacyjny jest ten, który wkładamy do lodówki, żeby go schłodzić i możemy go zarówno stosować na twarz, ale też cudowną opcją jest nakładanie go po prostu na ciało. Kiedy moje nogi są na przykład mega, wiecie, zmęczone, opuchnięte, to tutaj po prostu takie masowanie od dołu do góry, tak, łydki, odprowadzanie też tutaj po prostu nadmiaru tej limfy, to jest naprawdę zbawienie, więc polecam serdecznie.
Te łydki najgorsze.
No ale jeżeli mówimy jeszcze o twarzy, no to koniecznie musimy pamiętać o kamieniu gua sha. Ja na przykład uwielbiam tutaj podkreślać kości, zarys twarzy, zarys żuchwy, więc taki kamień gua sha się świetnie do tego sprawdza i po nałożonej takiej maseczce, kiedy jeszcze mamy właśnie taki delikatny poślizg, no to to jest po prostu rewelacyjne, bo idealnie nam współpracuje i ten masaż jest naprawdę bardzo przyjemny.
Owal jest bardzo ważny. Ja jeszcze muszę tutaj wspomnieć o pielęgnacji włosów, wrócić do tego tematu, dlatego że no, dla mnie jest to jeden z priorytetów, jeśli chodzi o pielęgnacyjne produkty, nie tylko właśnie do cery, ale również włosy. Nie tylko maseczki, ale na przykład też olejki. I tutaj Sephora ma świetny olejek z olejem moringa, który można stosować na różne sposoby.
No właśnie, bo słuchajcie, nie tylko możemy go oczywiście nakładać na wysuszone już włosy, wcierając w końcówki, żeby one były takie piękne, wygładzone, ale też ja osobiście uwielbiam go nakładać na zwilżone włosy. Wtedy ten olejek bardzo fajnie mi tę strukturę włosa wygładza, ale też ułatwia rozczesywanie tych włosów i dodatkowo właśnie ten składnik powoduje, że mamy takie działanie mocno zabezpieczające strukturę włosa.
Przyszedł czas na ostatnią maseczkę w mojej karierze tutaj dzisiejszego odcinka.
Tak, widzę, że Kinga masz duży problem. <laughs> Może ja ci pomogę.
O, teraz dotknij tego, teraz o.
Dobrze, słuchajcie, test związany z dotykiem w telefonie przeszły rękawiczki fenomenalnie, jednak pamiętajcie, że jeżeli chcecie użyć innych masek, to że trzeba je nałożyć wcześniej.
No słuchaj, <clears throat> ja to już dzisiaj chyba nic nie powiem na temat tych produktów, Mogę pić chyba tylko jedynie płyny przez słomkę.
No powiem Ci, że świetne jest to, że po prostu w tej maseczce jest ta przerwa. W takim razie, Kinga, oddaj się w całości relaksowi i pozwól, że ja zakończę po prostu dzisiejszy odcinek w ten sposób. Kinga ostatnio była świeczarą, dzisiaj jest maseczkarą i nie mogę się doczekać po prostu, kim będziesz w kolejnym odcinku, jaka będzie Twoja kolejna twarz. Słuchajcie, Wam pozostaje nam tylko życzyć wspaniałej imprezy sylwestrowej i mam nadzieję, że nasz klimat sylwestrowego spa się Wam spodoba i wykorzystacie go w Waszym wieczorze. Do zobaczenia.
<laughs> Buziaczki.